3, 2, 1. O! Łukasz, biegnij! Bieg! Dobrze.
Chodź, pobiegniemy sobie troszkę. Co?
Nie, ja nie biegam.
Delikatnie.
To potem pod górę, dobra?
Chodź na 500 osób przyjdzie.
Nie, dobra, cicho. Trzeci punkt, 28 km. Jesteśmy na boisku gdzie? W Pasierbcu, tak? Jest 12 w nocy, 6 godzin idziemy. 360 miejsce mamy gdzieś.
30 parę kilometrów.
Nie jest źle, ale kurde, pierwsze ogniaty są jakieś, cholera.
Pozdrawiamy.
Nie świeć.
Wójtowicz.
Punkt numer 5. 46 km. Nie ma żartów.
O Boże.
Ja mam już takie ogniaty, że masakra. Teraz idziemy do Kasiny Wielkiej na 53 km. Wschód słońca. Jesteśmy pod Śnieżnicą na torach kolejowych nieistniejących już. Znaczy niedziałających. I idziemy w stronę Kasiny Wielkiej. Na szósty punkt. Na 53 km idziemy. I tak sobie będziemy szli teraz. Stamtąd żeśmy przyszli. Dziewiąty punkt. Cyrkowa skałka. Podbiłeś już, Łukasz? Samoobsługa.
A, ja się Podbiłeś?
Biegniemy. Ostatnie 5 km. Jaka forma?
Dobrze.
Musimy się zmieścić 24 godziny. Pierwsze minuty po mecie.
Super jest. Fajnie.
Jaki czas?
Elegancko. 17 godzin 55 minut. Jest najlepszy czas w Nowym Targu. Nikt takiego w Nowym Targu dobrego czasu nie ma.
Jesteśmy w szoku. Ostatnie 7 km biegiem. A był moment, że chcieliśmy co zrobić?
Zrezygnować niestety tak. Były takie momenty.
Dobra, na razie się przebieramy, idziemy jeść. Na scenę.
Leży, nagram się.
Nie.
Nagram się.
Nie, dobra, zaraz zrobimy sobie zdjęcie. Ojejku.